Dzień dobry, witam serdecznie. Tomek Rozmus, Smart Trader University. Zapraszam na kolejną prezentację walorów, tym razem Central Medical. Ostatnio podawaliśmy tip transakcyjny właśnie na akcję Twittera, aktualnie ponad siedem i pół procent zysku w ciągu niespełna dwóch tygodni. Kolejny walor bardzo interesujący, który pojawia się w naszym klubie inwestora, jest to Central Medical Corporation, skrót C M N. Popatrzmy na ten walor może przez pryzmat większego horyzontu czasowego, mianowicie od dwa tysiące dziewiątego, dziesiątego roku, jak tutaj widzimy na wykresie, mamy coraz to wyższe kreślone tutaj high. Aktualnie jest dwudziestego pierwszego lipca. Wiemy, że główny indeks S and P kreśli na wykresach coraz to wyższe szczyty historyczne high. <clears throat> Mamy tutaj bardzo mocne te sesje wzrostowe, natomiast ten walor daje tutaj setup do krótkiego zagrania. Popatrzmy technicznie troszeczkę na to, co się dzieje w ostatnim tutaj okresie. Widzimy poszczególne szczyty, które są tutaj kreślone, są kreślone na coraz mniejszych mm, wartościach. Jest to taka typowa formacja S O T, czyli Shortening of the Thrust, zmniejszanie się kolejnych tutaj szczytów. Oznacza to nic innego jak utratę momentum, czyli widzimy, że od, przysz-, od zeszłego roku, od sierpnia, walor ten rośnie cały czas do góry, natomiast tu jest widoczny setup utraty momentum. Bardzo charakterystyczne dla zmiany trendu, szczególnie dla zmiany trendu wzrostowego, jest oczywiście obserwacja wolumenu i zachowania ceny. Widzimy, że na tym ruchu wzrostowym, em, pojawia się nie tylko bardzo wysoka świeczka, jest to świeczka o bardzo dużym spreadzie, nie chodzi tutaj o spread, różnicę między ceną kupna a sprzedaży, ale o spread świecowy, czyli największa świeca wzrostowa w układzie, nie licząc oczywiście tej świecy. Co więcej, ta świeca wybija nowy szczyt. Em, zwróćmy uwagę na zachowanie wolumenu. To jest mm, jedna z najbardziej takich, e, istotnych rzeczy, jeśli patrzymy na wykres. E, obserwacja właśnie ultra wysokiego bądź ultra niskiego wolumenu. Wtedy możemy wyczytać, e, pewne intencje dużych instytucjonalnych graczy, a wiemy, że podążanie za nimi nam się opłaca, szukamy ich na wykresach i tutaj smart money ewidentnie pojawiają się na tym wykresie. Dokładnie w dniu W dniu ósmego czerwca mamy robiony nowy szczyt na potężnym tutaj wolumenie, po czym kolejne dni to jest zejście poniżej tej świecy, moglibyśmy ją nazwać świecą, świecą momentum. Ostatnie dni, które się tutaj nam kreślą, zwróćcie Państwo uwagę, raz, dwa, trzy, cztery sesje tutaj spadkowe. Także to momentum i ten wysiłek, który został tutaj zrobiony, nie przyniósł żadnego efektu. Ten efekt już jest widoczny oczywiście w cenie. Inwestorzy moim zdaniem nabrali tutaj słabe ręce, markując próbę wyjścia na kolejne high. Bardzo duży popyt tutaj się pojawia. Prawdopodobnie to jeszcze było robione na <clears throat> dobrych informacjach i widzimy, że za tym stoi potężny wolumen, który tutaj jedni kupują, drudzy sprzedają i tu odbyła się moim zdaniem klasyczna dystrybucja. Rynek nie tylko wybija low tej świecy spreadowej, natomiast próbuje jeszcze testować ten poziom. Widzimy, poziom tego testu odbywa się dokładnie na tej linii, czyli na low tej świecy spreadowej. Ja sobie ją przeciągnę w prawą stronę i powstaje tutaj, powstaje tutaj bardzo ciekawy układ, który odmawia tego testu. Jeszcze idziemy taką trójką, mamy odmówienie tego poziomu i ostatnie sesje, wiemy, że S and P rekordowe high tutaj na ostatnich sesjach kreśli nam na wykresie, natomiast ceny tej akcji spadają. Przede wszystkim to, co rzuca się w oczy, to bardzo duży wolumen i duży spread i formacja S O T. My mamy pięcioskładnikowy taki system do, może na, ciężko to nazwać systemem, ale proces taki decyzyjny, który, który pozwala nam na zidentyfikowanie kierunku. Wynika to z analizy właśnie wolumenowej. Więc teraz popatrzmy, co się dzieje na wolumenie skumulowanym, bo to jest nasz jeden z, z kluczowych elementów oceny rynku. Tutaj widzimy pewną słabość, natomiast na wolumenie skumulowanym widzimy, że mamy dwa potężne, dwie potężne fale zakupowe. Pierwsza jest tutaj, a druga fala zakupowa jest dokładnie tu. I to się nam rzuca w oczy. Widzimy, że od momentu tutaj wzrostów pojawiają się dwie największe fale, ale nie ma dużego postępu w cenie, co jest bardzo charakterystyczne. Proszę zwrócić uwagę, że ostatnia fala, która była robiona, fakt, że była poparta dużym wolumenem, natomiast nie zrobiliśmy znacznego postępu w cenie. Kolejna fala, która była robiona na rekordowym wolumenie wzrostowym, w ogóle nie przyniosła żadnego um, praktycznie efektu. Zamarkowane tylko, e, zamarkowane tylko wybicie high i na kolejnych sesjach całą tą świecę momentum mamy już przez rynek zanegowaną. W tym miejscu pojawiają się dwa ciężkie wolumeny spadkowe, największe od momentu oczywiście wzrostów. Jak możemy to przeczytać?
Smart money zawsze wychodzą na przedostatnim przystanku, więc smart money zaczęły sprzedawać swoje walory dokładnie w tym miejscu i to było wyjście dużych graczy korporacyjnych, co widać. Rynek klasycznie jeszcze próbuje wyjść do góry i udaje się na początku marca i udaje się na początku czerwca, natomiast chwilę później pojawiają się wolumeny, ciężkie wolumeny spadkowe. Tu widzimy wyjście smart money, tu widzimy nabranie, przekazanie, przekazanie rynku do małych inwestorów, czyli przejście z silnych do słabych rąk i widzimy wolumeny spadkowe coraz silniej się tutaj kreślą na tym wykresie. Była próba obrony tych cen kompletnie nieudana i wolumeny w tym momencie ciągną na spadek. W tym miejscu pojawia się największa fala wyprzedażowa i te fale wyprzedażowe w tym miejscu pojawiają się po raz kolejny. Widzimy słabość rynku na górze, na tych szczytach. Tu ewidentna, klasyczna, jeśli chodzi o ocenę pod kątem wolumenowym i price action, klasyczne obrócenie tego rynku. Nic nam nie pozostanie, nie pozostaje tylko i wyłącznie zagranie tutaj short na, możemy zagrać short na wybicie tej świecy, możemy również zagrać short po, najpierw po przebiciu i później dopiero na teście. Jest kilka technik oczywiście wejścia, tutaj nie o technikach, ale o sygnale transakcyjnym, który przez nas jest tutaj brany pod uwagę i my shortujemy dokładnie z miejsca, który tutaj jest na wykresie. Dla nas jest to transakcja short. Co więcej, w Smart Trader University posiadamy po, oczywiście po zidentyfikowaniu takiego punktu zwrotnego posiadamy dodatkowy czynnik, który definiuje, czy wchodzić w tą transakcję, czy nie wchodzić w tą transakcję. Jest to tak, taki filtr przez nas tutaj zrobiony i dostajemy oczywiście w tym momencie sygnał, potwierdzenie, potwierdzenie na dużym interwale czasowym o zagraniu na krótko na tej akcji. Mamy nadzieję, że tutaj spore zyski przyjdą po właśnie shortowaniu na tym walorze. Zapraszam wszystkich do subskrypcji. Obserwujcie nasze komentarze na naszej stronie facebookowej, na Twitterze. Również zapraszamy na stronę główną w w w kropka smart trader kropka p l. Jeżeli materiał jest dla Was pomocny, łapka w górę, udostępnijcie i będziemy czekać też na Wasze sugestie co do innych tutaj materiałów, jakie chcielibyście oglądać. Pozdrawiam i do usłyszenia.